Tego nie wiedziałem, to jest dla mnie hit. Że z wykształcenia jesteś, zapisałem sobie to, technikiem autoklawów medycznych z obsługą pieców sterylizacyjnych, gazowych i parowych.
Tak, tak, tak.
Co to kurwa jest i dlaczego coś takiego wybrałeś w życiu?
Tak, tak. To jest niewiarygodne. Znaczy, to jest w ogóle istniejący.
Hit.
Tak, to, to autoklawy, tak, tak, istnieją.
Czy autoklawy w ogóle ktoś jeszcze używa w ogóle?
No słuchaj, to są sterylizacyjne maszyny, więc no, ja oczywiście ci nie życzę, ale przy okazji jakichś tam przeróżnych operacji wszystkie narzędzia y, chirurgiczne są sterylizowane.
Tak. Wiadomo, że się używa.
One mają y, sterylizację gazową bądź y, parową.
Jasne.
Podejrzewam, że się technologie zmieniły i to na pewno jest jakieś super nowoczesne, ale za moich czasów to były takie, y, takie duże, y, właśnie można powiedzieć, no tak, właśnie autoklawy, czyli takie piece, wiesz, y, parowe.
Może już jakieś tam, tak, tak, tak.
I ja miałem na to papiery, ale na całe szczęście tylko trzy miesiące.
Wiem, wiem, wiem.
I, i zrobiłem ten kurs i, i no, tylko trzy miesiące.
Ale dlaczego? Dlaczego?
Bo ja, bo ja uciekałem przed wojskiem, no widzisz, jako harcerz, ale to już było komunistyczne wojsko, które mnie goniło.
A.
I ja chciałem wy, wyprzedzić ruch armii i, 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 i dziadek zresztą mi mówił, nie będziesz służył w komunistycznej armii, jesteś wartościowy chłopak, nie chcę cię, nie widzę cię w armii, nikt mnie zresztą w niej, chociaż armia sama chciała mnie, no, nomen omen, pułkownik Rybak, to jest ciekawe.
Jasne, jasne. Okej. Słusznie.
Wiesz, jak się nazywał szef Wojskowej Komisji Uzupełnień? Nie Rybak. Kto, jak się można nazywać koleś, który łowi chłopaków do wojska? No tylko Rybak, prawda?
No tak, rybak oczywiście.
Ale za komuny tak było. Byłeś w wojsku, nazywałeś się Granat, byłeś jakbyś w czołgach, to nazywałeś Lufa.
Oczywiście.
No wiesz, to jest to...
Kucharz ma nazwisko Kapusta.
No, ale absolutnie, no to tak po prostu było za komuny.
Wiadomo.
Młodzi nie wiedzą, możemy mówić co chcemy, prawda? Ale rzeczywiście ten <laughs> nazywał, nazywał Rybak i strasznie mnie chciał.
Oczywiście.
No i ale ja nie chciałem i dekując się przed armią, najpierw przez moment mieszkałem u mojej cioci, która była łączniczką w powstaniu. Więc to była już taka karta trochę dla mnie yy, prawie wojenna.
Jasne.
No i zacząłem pracować, odpracowywać wojsko, chcąc jakby uprzedzić ruch wojska wobec mnie. I ten plan w pewnym sensie jakoś tam wypalił.
Aha, aha.
Tak, tak, tak.
Okej. Czyli, ale dzisiaj już byś umiał jeszcze obsłużyć autoklawę, czy już nie?
Nie, nigdy w życiu.
Dobrze.
Tak, nigdy w życiu i, i, i w ogóle jak najdalej, bo, bo, bo po prostu, znaczy to był taki właśnie, znaczy to, to właśnie świadczy o czym, że wiesz, cholera wie, no może jakby mi ktoś tam ktoś to pokazał, co z tym robić, ale raczej bym chciałby być tego jak najdalej.
To byś sobie przypomniał. Unikać.
Tak, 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 raczej.
Mhm. I słusznie, i słusznie.